Zapraszam, zapraszam.
Raz, raz. Od razu wręczam mikrofon. Dzień dobry.
A, dobra, to już sobie wziąłem mikrofon. Słuchajcie, tutaj jest teraz niesamowita rzecz,
Słucham, słucham.
ponieważ to jest moneta, która została wylicytowana na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, prawda?
Raz.
Oj, oj, oj.
Raz, raz, raz. Jest, jest. Poczekaj, bo chyba nam będzie potrzeba więcej mikrofonów. Proszę bardzo, drugi.
O,
Jesteśmy przygotowani.
Jesteśmy przygotowani.
Raz, raz.
dobry wieczór.
Dobry wieczór!
Dobry wieczór Państwu.
Dobry wieczór, Poznań!
Halo Poznań!
Jest Poznań?
Czekaj, ja zawsze chciałem to zrobić.
Zamek!
Lewa strona robi uuu! Prawa strona robi uuu! I teraz meksykańska fala. Spróbujemy meksykańską falę. Nigdy nie było meksykańskiej fali na finale.
Co tak zimno, a?
Możemy od tej strony meksykańską falę? Uwaga, 3, 4, lecimy! Udała się, słuchajcie, czy ktoś to filmował?
I teraz fala wraca z powrotem! I wraca z powrotem!
I z powrotem drugą!
Idzie, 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 idzie! Uhu!
Aż tak zimno nie jest.
Yeah.
Poznań, kochany Poznań, co się dzieje?
To teraz...
Temperamentu trochę.
To proszę mówić.
Zaczynamy. Kisiel przedstawi historię, piękną historię. Mów.
Miałeś więcej powiedzieć.
Dobrze.
Okej, a ja jestem Kisiel, jestem byłym żołnierzem Gromu i mam dla Państwa bardzo wyjątkowy przedmiot. To jest coin pamiątkowy, coin Defendu, do którego strzelał Brandon Webb. Brandon Webb to jest legenda Navy Seals. Teraz zapewne Państwo będziecie mogli obejrzeć film pod tytułem Amerykański snajper. Właśnie Brandon Webb był pierwszym szkoleniowcem i mentorem głównego bohatera filmu.
No i nauczycielem Chrisa Haley, tak?
Myślę, że tak. I to był jego mentor, nauczyciel. Ja jako były żołnierz miałem okazję z nim służyć, walczyć na wojnach, także myślę, że jest to bardzo wyjątkowy przedmiot. Jeżeli chodzi o Brandona, jest to sława, jest to bardzo rozpoznawalna twarz w Stanach Zjednoczonych.
Z jakiej odległości?
Znaczy nie tylko w Stanach Zjednoczonych, w Polsce też jest znany.
100 metrów.
Kaliber.
Nie pamiętam, bo ja nie jestem snajperem. Nie, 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 7,62.
5,62? 7,62.
Duży.
No dobrze, proszę Państwa, ta moneta, gwarantuję, trzymam ją w rękach, jest też nieprzestrzelona, więc jest to okazja wyjątkowa, tym bardziej w obecnych czasach.
A to jeszcze tutaj dodam, że mamy dodatkową monetę, coin, taki bardzo, bardzo ładny, pamiątkowy, także tak naprawdę są dwa coiny. Także warto.
No a dzisiaj pozdrowienia dla szefa orkiestry, zasuwamy dla niego i dla przede wszystkim dzieciaków, żeby było jak najlepiej, bo jak moje dziecko się rodziło i nie jedno tutaj na pewno, to już po 23 latach wszyscy wiemy, że ten sprzęt działa i hula i ratuje. Więc generalnie, proszę Państwa, niech Poznań pokaże gest, no!
Hojność!
Od jakiej zaczynamy?
No ja myślę, że taka rzecz jest wyjątkowa, niepowtarzalna. Ja zaproponuję 600 zł.
Proszę, 600 zł po raz pierwszy.
To co? Kto daje 600 zł?
Czy ktoś bierze, czy ktoś daje 600 zł?
Okej, jest 600.
600 po raz pierwszy. Po pierwsze, ja tu widzę, że to jest rozmowa telefoniczna. Mamy tak? Bo w internecie się ukazała wiadomość a propos tej aukcji i ktoś telefonicznie kupuje. Nabywa drogą kupna tą monetę.
Kto się włącza w Poznaniu w tą aukcję? Mamy 600 zł po raz pierwszy.
600 zł.
Kto da więcej? Czy ktoś z Was włącza się do tej aukcji i będzie chciał przekazać więcej pieniędzy na 23.
Kiedy
finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
600 zł jest, proszę Państwa, Poznań.
pójdziecie Państwo na film, to będziecie sobie mogli pomyśleć, główny bohater, a ja mam monetę jego nauczyciela.
Przyszły nabywca dostanie również certyfikat autora przestrzelenia.
Kto z Państwa chce się... Czy są chętni właśnie na tą wspaniałą monetę?
I jest,
700 zł.
Jest 700.
Dobrze, trwają telefoniczne negocjacje.
proszę Państwa, 700 zł. Co to jest 700 zł? Niecałe 200 euro.
Trwają telefoniczne negocjacje.
Słuchajcie, jest warto dać. Eryk powiedział, ja też kiedy byłem na wojnie i moje dziecko się urodziło, również było w tym sprzęcie, na który zbieramy dzisiaj pieniążki.
Jest 750 po raz pierwszy, brawo za odwagę, która jest na podwójną...
Jest odpowiedź 750. 800 zł.
Jest 800!
Jest 800, brawo!
Mamy gracza z Poznania. 800 zł.
W końcu Poznań się ruszył. Kto da więcej? 801, 801, może 801 się pojawi, może 810 się pojawi, może 815.
I 810.
810 jest, proszę Państwa.
Może powiedzmy coś więcej na temat Brandona Webba.
No.
Bo to nie jest tak, że on nie jest znany w Polsce. Kto ogląda Discovery, miał okazję go poznać, w sensie jako bohatera tak naprawdę filmu, także wiadomo, że...
To znaczy takie małe sprostowanie. Jeszcze o nim filmu nie ma, bo jeżeli chodzi o bohatera celu snajpera, to jest Chris Kyle, no, który niestety już nie żyje. Natomiast Brandon Webb był jego nauczycielem. Brandon Webb był twórcą tego systemu, na którym właśnie snajperzy Navy SEALs byli szkoleni i są szkoleni dalej.
Także mamy 810 po raz pierwszy. Będzie odpowiedź.
Czy ktoś podbija?
Jest również w Polsce książka pod tytułem Czerwony Krąg. To jest właśnie ta osoba, Brandon Webb.
Proszę Państwa, czekamy na ofertę kupna. Powyżej 810 zł.
To może dodajmy, że to są dwie monety.
800.
Jedna oryginalna, druga przestrzelona przez Brandona Webba.
Pukam.
810 zł po raz pierwszy.
810.
810 zł po raz drugi.
Proszę Państwa, Poznań.
811? Na razie nie.
To był pierwszy raz. Teraz dopiero będzie drugi, czyli jeszcze jest szansa, żeby podbić.
<laughs> 850.
850.
Poszło do góry.
I jaka będzie odpowiedź?
To jest może duża suma, ale słuchajcie, dzisiaj jest taki dzień, że warto, żeby na tak szczytny cel troszeczkę tego grosza rzucić.
No, nie będziemy nawiązywać do sytuacji europejskiej i tak dalej, ale panowie pokroju Brandona odpowiadają też za nasze bezpieczeństwo, więc jakby za poczucie bezpieczeństwa przede wszystkim.
A przestrzelić taką monetę ze 100 metrów naprawdę trzeba mieć niezłe oko. Bo to nie jest taka prosta rzecz, żeby w taką małą monetę trafić ze 100 metrów.
Pewnie, że nieprosta rzecz, dlatego wyjątkowa.
Mi się wydaje, że nawet z metra byłoby trudno, wie, tak.
<laughs> 850 zł po raz pierwszy. 850 po raz drugi.
850.
Po raz drugi.
I czy ktoś podbije, czy ktoś włączy się do tej licytacji? Jeśli nie słyszeliście o Brandonie Webbie, to naprawdę warto zapoznać się z jego historią.
Złota moneta i przebita przez Brandona.
8.
Proszę Państwa, dwie monety, to jedna wychodzi 425 zł. Co to jest?
W sumie tak.
Proszę Państwa, Poznań słynie z hojności. Poznań słynie w ogóle... No. Czy jeszcze ktoś?
No trzeba powiedzieć tak, 850 po raz pierwszy, 850 po raz drugi, 850 po raz drugi i pół, 850 po raz drugi i 3 czwarte, 850 po raz drugi i 9 dziesiątych,
A? I 9,9. Tak?
850 po raz drugi i 99 setnych. I czy ktoś z Państwa włącza się do tej licytacji?
Poczekaj, poczekaj, czekaj, bo tu jest na złączu. Jest 850 cały czas.
Słuchajcie, a może zapytajmy się naszego gracza telefonicznego, czy da 9 stów. Dobrze, czy da 9 stów? Czy 900 złotych da? Jest pytanie ze sceny, czy dostaniemy 900 złotych? Jeśli tak, to dostanie brawa z Poznania. To jest niesamowite właśnie przy licytacjach. Słuchajcie, to będzie dopiero... Jest 1000 złotych i poproszę wielkie brawa z Poznania!
Jest 1000 zł, proszę Państwa.
To jest przepiękne, to jest właśnie to, co dzieje się podczas licytacji. To są przepiękne chwile licytacji w Poznaniu, kiedy osoba, która gra, która chce to otrzymać, sama siebie przelicytowuje i to jest naprawdę przepiękne. Te pieniądze trafią na 23. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
To co?
Tak więc
Panowie, czyńcie honory.
Okej. Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci sprzedane!
Wielkie brawa!
sprzedane.